Jak ja się cieszę, że Sylwester jutro się zaczyna! Ale będę uchachana, uchachana dziewczyna! Znaczy się, wiecie, no trzeba się przygotować godnie, z klasą tam, zabrać ze sobą co nieco, bo w końcu do znajomych idziemy i trzeba się... Jak ja to tu... Że kolos Danieloso! Dzieko Danielo wiedzie w megardzielo, albo może czysta... Słuchajcie, no trzeba się jakoś przygotować tak po ludzku, tak normalnie, słuchajcie, nie wiem, co mam pić, normalnie mam taki dylemat, czy czyściochę, czy chyba herbaciochę, nie, może czyściochę. O, nie wiem, no po prostu nie wiem, słuchajcie, no taki dylemat, że hejozyna, normalnie pazury se muszę jeszcze pomalować, bo normalnie te przedświąteczne mi jakieś pozdrapywane i teraz robię sobie takie przymiarki, próby, ale <laughs> najpierw się przywitam z chłopakami. Witam cię z gąską! <laughs> Słuchajcie, no Sylwester zobowiązuje do tego, żebyśmy normalnie na legalu mogli się napić szampana. Ja się też napiję szampana. <laughs> Słuchajcie, w ogóle taka akcja, że ostatnio jak piłam wódkę z sokiem jabłkowym, to strasznej wysypki dostałam. Ja chyba mam uczulenie na sok jabłkowy. Przecież nie na wódkę, no przecież to same witaminy normalnie odkażacze, to normalnie na wszystkie wirusy to wieta, to jest dobre, a nie jakieś tam jabłko. Ciekawe, czy Baśka już jest gotowa. Siema Baśka, czy jesteś gotowa? Czy ogoliłaś już dzisiaj swojego pięknego rowa? <laughs> Baśka, jestem tak zajarana normalnie, jak Trynkiewicz w smyku, ja pierdzielę, słuchaj, już nie mogę doczekać, mam nadzieję, że tam wydepilowałaś co nieco, słuchaj, że pazy już prawie gotowe, bo u mnie to jeszcze tak nie na finiszu, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze się waham między kolorami, ale słuchaj, już jestem po prostu prawie, prawie zdecydowałam, ale jeszcze nie wiem, słuchaj, a ty mam nadzieję, że nie będziesz piła tego pieprzonego wina, bo pamiętaj, że wina się nie pije w Sylwestra, bo to jest dla lamusów. Znaczy, no wiesz, no jak będziesz chciała, no to już ci nic nie powiem, ale wiesz, chłopaki, słuchaj, ja muszę chłopaków, oni są tacy grzeczni, cały rok ze mną byli, ja muszę ich po prostu na jakiś plac zabaw wysłać, no to kończę i będę dzwonić jeszcze do ciebie później wieczorem, no to buzia, pa. <laughs> La, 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 moje, moje synki dwa, la, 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 na bujaweczkę mamusia, tak, żeby się przygotowało na jutro, będzie w brzuszku, tak, pobujajcie się, moi chłopcy, jutro będzie buju, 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 tak, tak grzeczny, ojejku, te dzieciaczki moje takie, takie grzeczne, no. Jeszcze sobie, słuchaj, te pazury zrobię. Kupiłam sobie normalnie 3 lakiery świecące normalnie. Za 3 zapłaciłam chyba z 15 zeta, wziąłam najtańsze. <laughs> Bo ja jestem dama, dama taka Słuchajcie, no nie wiem, które mam pomalować, czarny ze złotym, czy takie, czy takie. Zobaczcie, już robiłam pierwsze przymiarki, ale po prostu nie wiem, nie wiem, kochaniek jest niebie, nie pytajcie mnie, nie wiem. Nie spotkałam jeszcze ciebie. Ma! Słuchajcie, no normalnie jutro Sylwester, bawimy się. Róbcie dzisiaj rozgrzeweczkę, taką delikatną, żebyście jutro, wiecie, na rauszu nie pochlali się tam wszyscy, żebyście, wiecie, trzymali fasona, tak jak ja co roku. <laughs> Słuchajcie, jeszcze na tym soku wyczytałam, że tu jest źródło witaminy C. Ja nie wiedziałam, że tu jest C. A tu jest odpierdalacz, odmóżdżacz i odstresowywacz. To wybrać C, czy odpierdalacz, odstresowywacz, czy odmóżdżacz? No wiadomo, że to ma większe właściwości. Trochę lodu i będzie dobrze, no to bawta się dobrze. Pa!